Pan jest moim światłem i moim zbawieniem. Kogo mam się obawiać? Pan jest obroną mojego życia. Przed kim mam się trwożyć? Psalm dwudziesty siódmy, werset pierwszy. Drogi Boże, w tym nowym świcie przychodzę do Ciebie z otwartym i wdzięcznym sercem. Dziękuję za dar kolejnego dnia i za możliwość rozpoczęcia od nowa. Niech Twoja obecność prowadzi mnie i oświeca przez cały ten dzień. Panie, chcę rozpocząć ten dzień w Twoim pokoju, pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech ten pokój króluje w moim sercu i towarzyszy mi na każdym kroku. Otul mnie Twoją spokojem i bezpieczeństwem. Kiedy wstaję i stawiam czoła zadaniom i wyzwaniom tego dnia, pomóż mi pamiętać o Twojej obietnicy, że zawsze jesteś ze mną. Niech pewność Twojej obecności daje mi odwagę i siłę do przetrwania, nawet w trudnych chwilach. W tej chwili modlitwy chcę głęboko połączyć się z Tobą, odkładając na bok wszystkie troski i niepokoje. Niech to będzie czas duchowej odnowy, gdzie mogę poczuć Twoją miłość i troskę w szczególny sposób. Panie, przeżywam Twoją obecność na początku tego dnia. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij to miejsce swoim pokojem i światłem. Chcę czuć Twoją obecność w każdej chwili, prowadzącą mnie i chroniącą przed wszelkim złem. Niech Twój Duch Święty da mi mądrość i rozeznanie, abym podejmował właściwe decyzje. Prowadź mnie na mojej drodze i otwórz odpowiednie drzwi, abym mógł kroczyć zgodnie z Twoją wolą. O Boże, przeżywam Twoją moc i ochronę nad moim życiem i życiem moich bliskich. Niech Twoi aniołowie będą wokół nas, strzegąc nas i uwalniając od wszelkiego niebezpieczeństwa i zła. Kochający Ojcze, niech Twój Duch pomaga mi utrzymać mocną wiarę i nadzieję, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. Niech mogę w pełni ufać Tobie, wiedząc, że wszystko jest pod Twoją kontrolą. Panie, dziękuję Ci za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem i za te, które jeszcze nadejdą. Dziękuję Ci za zdrowie, rodzinę, przyjaciół i za wszystkie możliwości, które mi dałeś. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją bezwarunkową miłość i łaskę, która podtrzymuje mnie każdego dnia. Wiem, że nic nie mogę zrobić bez Ciebie i jestem wdzięczny, że zawsze jesteś obecny w moim życiu. Dziękuję Ci za lekcje, które nauczyłem się w trudnych chwilach. Dziękuję za przekształcanie moich wyzwań w możliwości rozwoju i za kształtowanie mnie na Twoje podobieństwo przez nie. Panie, jestem wdzięczny za pociechę i pokój, które znajduję w Tobie. Nawet wśród burz życia znajduję schronienie w Twojej obecności i jestem odnawiany przez Twojego Ducha. Ojcze, proszę Cię, abyś pobłogosławił ten dzień i wszystko, co zrobię. Niech moje czyny i słowa odzwierciedlają Twoją miłość i łaskę.
Prowadź mnie w każdej decyzji i daj mi jasność w każdym wyborze, który podejmuję. Panie, błagam o siłę i odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, które nadejdą. Pomóż mi nie zniechęcać się wobec trudności, ale zaufać, że Ty działasz we wszystkim dla mojego dobra. Boże, proszę Cię o ochronę i bezpieczeństwo dla mnie i moich bliskich. Chroń nas od wszelkiego zła, czy to fizycznego, emocjonalnego czy duchowego. Okryj nas swoim płaszczem miłości i pokoju. Proszę Cię, Panie, abyś zsyłał swoje uzdrowienie na chorych, pociechę na strapionych i nadzieję na zdesperowanych. Użyj mnie jako narzędzia Twojego pokoju i miłości dla tych, którzy staną na mojej drodze dzisiaj. W tej chwili chcę medytować nad Twoim słowem i Twoimi obietnicami. Pamiętać, że niezależnie od okoliczności, Ty jesteś wierny, a Twoje miłosierdzie odnawia się każdego ranka. Rozważając Twoją dobroć, czuję, jak moje serce się uspokaja, a mój umysł się wycisza. Wiem, że w Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję, aby przeżyć pełen i błogosławiony dzień. Niech medytacja nad Twoim słowem wzmacnia mnie i daje mi nadzieję. Chcę rozpocząć ten dzień z pewnością, że Ty jesteś ze mną, prowadząc mnie i wspierając w każdej chwili. Ojcze, pomóż mi zachować skupienie na Tobie przez cały dzień. Nie pozwól mi zniechęcić się wobec trudności, ale pozwól mi dostrzec Twoją potężną rękę działającą we wszystkich sytuacjach. Panie, oddaję ten dzień w Twoje ręce. Niech wszystko, co zrobię, będzie dla Twojej chwały i honoru. Niech będę żywym świadectwem Twojej miłości i pokoju dla tych, którzy mnie otaczają. Dziękuję Ci, Boże, że słuchasz mojej modlitwy i że zawsze jesteś przy mnie. Niech ten dzień będzie błogosławiony i pełen Twojej obecności. W imię Jezusa modlę się. Amen.